Hejka, kochani, dzisiaj taka historia. No nie, to po prostu będziemy grać w no, Robloxa. No więc... No gramy. Gramy ogólnie w dziewięćdziesiąt. Dobra, kochani, my gramy z losowymi ludźmi. Z tego faktu, że po prostu nie wiem. Gramy z losowymi. Pościnamy drzewa. Hop. I patrzcie, nauczyłam się tego triku ostatnio. Nie marnujcie czasu na to, żeby godziny wchodzić. Tylko trzeba uważać właśnie na te progi. Tak to możecie, widziałam to na YouTubie, że mi też możecie zrobić tak. Oj, to chyba nie działa. Marnujemy na to tylko czas. No dobra, to już nie będziemy tego robić, po prostu możemy wyjść. Boże, jak ta dziewczyna... Jakaś Polusia chyba? Nie wiem, bo nie mogę się rozczytać. Tak, Polusia jeden, dwa, trzy, cztery. jeden, dwa, coś takiego. Mamy rewolwer. Chyba tak coś się mówiło, bo ja w końcu już nie wiem. Czy rewolwer to był ten długi, czy rewolwer to był ogólnie ten, czy jaki to był? Hop. Skaczemy, skaczemy, makero. Hmm? No, ok, ktoś umarł już pierwszego dnia. Nawet jeszcze nie była noc, a ktoś już umarł. Kumam. Hop, kochani, przepraszam za dźwięki w tle, bo po prostu no, ktoś zbudował mapę. Tak ściezie. Będziemy polepszyć tu, a możemy się to kupić, tak? Nie. Szkoda. Mam jakieś... Mojo umarł. Dziewczyna, my nie mamy tyle bandażów, przez to ona umarła. Mam nadzieję, że nie przez nic takiego dziwnego. Wiecie, jak, je, jak jedzenie. No i przez jedzenie no jeszcze mogła umrzeć, no ale...
Latarkę. Idealnie. A, już. Jeszcze tam kochani nie idę z tego faktu, że ani nie mam włóczni. A pistolet może mam, ale nie mam włóczni. Nic takiego. A ten co myśli, że zniszczy mapę? Ile nas ogólnie zostało? Czworo. Trzeci poziom. Polusiu, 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 ja mam bandaż. Polusiu, daj mi ją. A, mogę już dać bandaż. Ja idę szukać bandażu dla tej Polunera. Nie wiem kogo, tak szczerze, nie wiem jak to ma na imię. Bo nie zdążyłam jakby przeczytać. I idziemy ogólnie szukać. Tu nie, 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 nie. Wejdziemy sobie tą stronę. Krzesła. I będziemy tu być godzinami. Godzina to ja mogę, ale to wyobraźcie. Proszę, żeby coś takiego fajnego mi wypadło, proszę. Proszę, żeby coś fajnego mi wypadło. Proszę. Proszę, żeby coś fajnego mi wypadło. Proszę. Proszę, proszę, proszę. Jaka fajna siekiera. A to musisz mi tu wchodzić? Ojeju. Dobra, wiem to. Bo tu jest coś fajnego nawet. Tu jest mikrofalówka. Nie, ja muszę wziąć mikrofalówkę. Nawet węgiel. Teraz wolno jeszcze chodzić na ludzie. W nocy się robi ciemno. Wychodzi się tam do drewno. Nagle jeleń wyskakuje. Nagle się go atakuje. Co ja mogę kupić to? Szybko i ścianę. Co on kupił? O, ściana. Proszę, już nic nie kupuj, nie. I kupił, i kupił. Jakąś kupił pułapkę kurczaki na... Aha!
Patrzcie, są pułapkę, są pułapkę to zniszczę i mu nie dam. No co on robi? Wiem, że głodna jestem, no ale zniszczyłam i nie ma. Co, miał szansę. O, ten pan jest jakby. Ten pan, ten pan chce króliczą stopę. No. Dobra, zbieramy się jedzonko. Królicia stopa! Nie ma króliczej stopy nigdzie. Mam tylko jestem na dwadzieścia sekund. Więc jest słabo. Dwa wilki mnie gonią. Jest słabo, jest słabo. Tak wam powiem. To ja będę miała króliczą stopę. Nie, nie, proszę, żeby to była. Nie ma. No to już, kochani, mamy małą szansę, bo za pięć, cztery, trzy, dwa, jeden jest noc. I to bo jak mnie ten złapie jeleń. Kumamy już, to, to jest dopiero, a tą Polusią gram, dobra. A jak ta Polusia w ogóle wygląda? Przyjrzyjmy się jej. Aha, tak ona wygląda. Polusia. Aha, i kochani, i miałka się zmieniła na inne w ogóle, bo ja najpierw Nela, ale nie. Zmieniłam inne po prostu. E, Mia, ta mała Mia, ma, ta mała Mi, jak to mówią, e, się zajmuje Mia. To teraz ma na imię inaczej, bo ma na imię Pola. Pol, y, Nela zostaje, tak to tylko Pola się zmieniło imię. Proszę, niech ta Pola teraz odejdzie, bo ja chcę zrobić coś fajnego. Osiem, co mogę za osiem kupić? Tak z drewnem. Tak to nic. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Tak, żeby cały worek był zapełniony właśnie tym. Ale trafiłam taką fajną siekierkę. Proszę, żeby ta pola jest nie kupowała. Mm, hop, ścianka. I skupioną mamy ściankę. Jak widzicie, ja mam bardzo dużo, bardzo, bardzo du- dużo tych. I jakby ja mam ten młota. A ja mam jeszcze starą, jak ona ma już nową? Kochani, ja się już odezwałam. I znalazłam skrzynkę. Wow! Jak widzicie, jestem bardzo głodna, więc to na czerwony. A ja nie chcę umrzeć na głodu. Już mam dobrą siekierę, więc dobra, idę zrobić tego wilka, bo jestem taka głodna. A nie ma tutaj wśród królików, więc nie, nie, nie. Mężę straszce so happy, to jest super u mnie. Tak to się nazywa. Oho. O, to już jest super. Mm, a co tu jest? Tak w połowie taka. O nie, wilk. I nawet mnie dotknął. Super. Super mi idzie w tej grze. Idziemy tam do mojej bazy. Naszej bazy. I, I możecie mnie dodawać do znajomych. Jak najbardziej. I po prostu ja się odezwę, to już nie będę mogła do znajomych dodawać. Jeden, jednego już mam. Znajomych takiego gościa. Nie wiem, bo on mi napisał, że mam go znajomych. Ale ja go mam, mam, mam. Ja nie mogę. Ja już jestem głodna. A tu nawet sekunda nie minęła. Ok. Idę od ciebie. Z kim gram? Sama.
Mm, no. Ale przynajmniej. Uj. Raz, dwa, trzy. No, sama gram. Przynajmniej nikt mi nie będzie zabierał tego. No wiecie czego. Ja na przykład jak ja coś dodam do stołu, to nikt mi nie będzie tego zabierał. No to co mogę z drewna pościnać. Jest taka piosenka nawet raz, dwa, trzy, cztery. Raz, raz, dwa. Za chwilę zjem tą marchewkę. Głodna jestem. Potrzebuję mieć wilka, bo potrzebuję mieć flaki. No wiecie, wilka. Ja chcę już uratować dziecko. Um, jeszcze jedno i ogólnie będziemy mogli mieć już ściankę. Kolejną ścianę. Ja już chyba podziękuję. Mówi ciągle tę piosenkę. Ej, nie, muszę kupić jedną działkę ro rolniczą. No bo jestem ciągle taka głodna, że się to w głowie nie mieszka, że się to w głowie nie mieszka. Dobra, ogólnie idę szukać jedzenia. Help me, I'm good. Nie, że ja mówię po angielsku, ale teraz się nauczyłam trochę. <gasps> Mam to coś. Zapomniałam, jak to się nazywa. I gdy będę mega, mega, mega głodna. Gdy będzie mi już H P jadło jakby. Poczekajcie, kochani, zobaczcie teraz, teraz. Mi H P już zabiera. Jestem taka głodna, że mi już H P zabiera. Ile jeszcze dzień trwa? Mam minutę.
Um, mam procent tabletu six seven. Yy, przepraszam, prawie six seven. No miałem już six seven, mi poleciało. Ok. Dobra, idę zjeść, idę zjeść, dobra. I zrobimy się w poniedziałek, chciałam powiedzieć. Zrobimy to dzień jedzenia. Gdzie będziemy cały czas jeść, jeść i jeszcze raz jeść. W sensie, że szukać. O. Mamy króliczą ściółkę. Dzisiaj ci panowie będą nas atakować. Nie wiem, jak oni się nazywają. Zapomniałam. Ci taki panowie taki. Mm, no, no. Six, seven. Dzieci chodzą i ciągle mówią six, seven, six, seven. Dzieci chodzą i ciągle mówią six, seven, six, seven. I to teraz do głowy. To wymyśliłam piosenkę. I mi teraz ona po głowie chodzi. Ja się wymyśliłam piosenkę six, seven. O, widzicie? Będzie atakowany dziś twój coś tam coś. No i już będziemy atakowani. A ja mam dopiero taką siekierę. Więc no sobie to widzę. Jednego zabiję, potem drugiego. O nie, drugi, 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 drugi na mnie leci.